Pamiętacie wczoraj? Tutaj stała yy, ta samica jelenia. Ta kobieta. O, tu idą jacyś frajerzy pompka. Z gówniakiem. Kurwa, jak lecą, ja pierdolę. O, już nie posrają. Dobra. To ja jadę. O. Jakiś dziadzia. No, raus. Ja będę jechał. No, ja sobie dzisiaj przejażdżkę zorganizowałem przy niedzieli. Zobaczymy, co się dzieje na rewirze. Ciekawe, czy ślisko jest na drodze. Może nigdzie nie wyjebie w nic. Kurwa, ile ludzi łazi. Powyłazili, kuźwa. Po świętach. Kilogramy zrzucać. O, tu jakieś zgromadzenie. No, raus, przychodzi. No ruchy, kurwa, bo czasu nie wiem. To mi leźli, kuźwa, trzy dni. Ciekawe, co z tamtą jest tą łosicą. Muszę ją znaleźć kiedyś. Pewnie gdzieś z tamtych bloków jest. Proszę bardzo, Orlen. Gdzieś tu jest chyba. No tu jaki facio idzie. No to kobiety pewnie. Na coś liczy. Ja dzisiaj wstałem. Czy wstałem? Yy, zasnąłem. Jakoś w granicach czwartej. Już się obudziłem o ósmej. Jakieś cztery godziny spałem, może. Spać nie mogłem. W sumie nie wiem czemu. Pewnie przez to kawa, kurwa. Piję to kawę i chuj. Spać nie idzie.
Kurwa, nic się nie dzieje w tym mieście. Myślałem, że coś tu będzie. Jakaś rozrywka. Do kogoś przyjadę na ulicy. A tu dupa. No wczoraj ten... Wczoraj... Sklep miałem obok siebie otwarty. I pierwszy dzień świąt nie było. W Wigilię był chyba do czternastej. Że poszedłem, patrzę w pierwszy dzień i chuja. Pozamykane. A wczoraj i dzisiaj yy, pracownicy kuźwa sprzedają na legalu. A zakaz handlu wprowadził Jarosław Wielki. A tam dupa tam. Każda orze jak może, nie? Tu jakiś cypis idzie. Kurwa, to pierdolę dopiero w pół do pierwszej. Myślałem, że jest czternasta dziś. Ale chuj tam. Dobra, to ja będę na razie kończył. Nara wszystkim. No jeszcze muszę dograć kawałek. Jeszcze wracam <clears throat> z jazdy popołudniowej i muszę pozdrowić kogoś. I Sebastiana oczywiście. Nie wiem, czy to będziesz oglądał, czy nie całościowo. Ale oczywiście pozdrawiam. I czekam na ciebie. Zobacz, co się będzie działo. Się dupa przyczepi chyba, co? Nie to, żeby coś, nie? Ale no. Coś musi się dziać. No, bo jak przyjadę do ciebie, to hu, hu. Nie będzie za wesoło. No. I co by tu jeszcze powiedzieć? Nudy dzisiaj nie ma o czym gadać nawet. Sobie wyjechałem się przyjechać. Nie wiem, no.